Cześć, witam was w pierwszym poradniku na moim kanale. Z tej strony Janek, a to pierwszy odcinek, w którym chcę przedstawić wam wszystkie gry, które mogę dla was nagrywać. Więc tak, pierwsza gra na mojej liście to Margonem. Gra polska, RPG, z ciekawą fabułą, z fajnymi misjami, różnymi levelami, no i fajnymi ludźmi do poznania. To jest pierwsza gra. Taen to druga gra, którą również mogę dla was nagrywać. To jest też ciekawa gra z fajną fabułą, z dużymi, fajnymi misjami, różnymi levelami. Też można poznać różnych ludzi, grać z nimi. To jest też dla mnie ciekawa gra. No, jak dla mnie Taen, Margonem nie różnią się prawie niczym, tylko no w Taernie są troszkę lepsze postacie, lepsza grafika, no i chyba tyle się różnią. Minecraft to trzecia gra, którą mogę również dla was nagrywać. Minecraft to ciekawa gra. Gra przygodowa, w której można budować różne budynki, wykonywać misje. Można grać na serwerach, jeżeli będziecie oczywiście chcieli. Minecraft stara gra, dosyć stara, ale fajna, dużo osób w nią teraz gra. No i jeżeli ją wybierzecie, będę ją nagrywał. Counter Strike 1.6, gra starsza, gra strzelaninka, w której można również grać na serwerach, można grać na botach. Jest ciekawa gra, no ogólnie zabijasz ludzi, nie ma w tym żadnego haczyka, no nie ma nic. Kupujesz sobie broń, zabijasz ludzi, grasz na serwerach, grasz z ludźmi przez internet, również ich zabijasz, nabijasz level. Gra jak gra. To trzecia gra, czwarta gra, którą mogę dla was nagrywać. Counter Strike Global Offensive, inaczej CSGO, to piąta gra, którą mogę dla was nagrywać. Gra taka sama jak CS 1.6. No to samiutko, po prostu jest ulepszona, są lepsze bronie, lepsze postacie, dużo, dużo lepsza grafika. Także są serwery, są boty, macie tutaj są takie deathmatche, różne, różne tryby gry. No myślę, że najciekawsza z gier, która mogę dla was nagrywać. Aphelion Online, szósta gra. No dosyć ciekawa gra w stylu Margo. Zabijesz dużo zwierząt, różnych gatunków, stworów, potworów. Możesz grać z ludźmi, no również ciekawa gra. To jest już szósta gra, którą mogę dla was nagrywać. Będzie ich 7 albo 8. No, będzie ona ciekawa w stylu Terna i Margo, więc one wszystkie są podobne. No, jeżeli ją wybierzecie, będę ją nagrywał. Metin 2 to siódma gra, którą mogę dla was nagrywać. Ona jest bardzo ciekawa, fabułowa. Siódma gra fabułowa, przepraszam za powtórzenie, którą mogę dla was nagrywać. Jest Metin 2, będę też mógł dla was nagrywać Metina trójkę.
Gra w stylu... Wszystkie są w stylu... No one są RPG, więc no nie ma co mówić. Nie będę wam powtarzał tego chyba już z ósmy raz, że w stylu Margo i Taerna. Metin 3 to właśnie ósma gra, którą również mogę dla was nagrywać. Jest ciekawa, jest RPG. Praktycznie to samo co Metin 2. Po prostu ulepszona grafika. No ja nie wiem po co oni tyle tych Metinów tworzą. No, przecież wszystko jest to samo, po prostu grafika się poprawia. No ale jeżeli wybierzecie, wasza wola, będę to nagrywał. Dziewiąta gra to Need for Speed Underground 2. Ciekawa gra wyścigowa, chyba każdy zna Need for Speedy. One są no po prostu bombowe. Po prostu po prostu wyścigujesz się, ulepszasz sobie auta, kupujesz auta, tuningujesz. No, dla mnie ta gra jest po prostu, Need for Speedy są dla mnie, jak dla mnie stworzone do grania i nagrywania. No jeżeli wybierzecie, mam nadzieję, to będę to nagrywał. Kolejny Need for Speed to już ostatnia gra, Need for Speed Most Wanted. To jest gra bombowa, to jest lepsza niż Underground, lepsza niż Need for Speed Carbon. No po prostu najlepsza gra chyba z Need for Speedów, najlepsza część. W Need for Speedach nic się nie zmienia, po prostu inna nazwa, lepsza grafika, dodają auta, więc nie będę wam tego powtarzał. Więc tak, jeżeli wy wybierzcie którąś grę, piszcie w komentarzach, którą grę wybieracie. Ja od razu zacznę ją nagrywać, po prostu momentalnie. Od komentarza od razu. Lajkujcie ten odcinek, jeżeli wam się podobał. Proszę, wybierajcie te gry. Po prostu ja chcę dla was nagrywać. Wybierajcie te gry, lajkujcie. Proszę was, subskrybujcie, jeżeli chcecie. No i tak mija pierwszy odcinek Janka. Zapraszam was na mój kanał, będę dużo odcinków dodawał. No to na razie, cześć, trzymajcie się, Janek.